Wczoraj rozpoczęło się W W D C dwa tysiące dwadzieścia, czyli Worldwide Developer Conference, em, hostowane przez Apple i tam, em, na tym filmiku otwierającym całe to wydarzenie były pokazane dwie rzeczy, które mogą być istotne, mm, z punktu widzenia motoryzacyjnego. Po pierwsze, jeżeli korzystacie z Apple Wallet, czyli macie przypisaną swoją kartę, y, kredytową, bankomatową, debetową do telefonu i płacicie zbliżeniowo telefonem, to również pojawi się opcja przypisania klucza do samochodu w taki sam sposób do swojego telefonu, żeby zrezygnować całkowicie z kluczy w samochodzie. Oczywiście nie we wszystkich autach. W tym roku ma się pojawić pierwszy samochód, który będzie to wspierał. Będzie to B M K pięć. No ale myślę, że możemy się spodziewać, że większość tych producentów samochodów, którzy przynajmniej podają się za marki premium, em, będzie wprowadzała taką funkcjonalność. Zobaczymy, co z tego będzie. E, Dwie ważne rzeczy, które dotyczą tej funkcjonalności. Będzie można współdzielić klucze, w sensie, jeżeli macie nastoletniego, nastoletnie dziecko, możecie z aplikacji udostępnić mu dostęp do samochodu, również z restrykcjami takimi jak ograniczenie prędkości maksymalnej i różne inne rzeczy, na które pozwala sam, pozwala sam producent. A druga ważna rzecz, że po rozładowaniu telefonu będziecie mogli odblokować tym telefonem jeszcze przez pięć godzin swój samochód, więc daje Wam to jakąś szansę na to, żeby się dostać do tego auta. A druga rzecz, na którą, e, tam zwróciłem uwagę z takiego punktu widzenia, to CarPlay, który dostanie delikatną aktualizację, e, przynajmniej z tego, co widać, e, na powierzchni, a chodzi konkretnie o to, że będzie można ustalić tło, e, tapetę, em, tego ekranu CarPlay. W tej chwili jest to czarny ekran, czyli przypominają nam się czasy iPhone'ów sprzed dwunastu trzynastu lat, kiedy system nie pozwalał w ogóle na ustawienie tapety. No, dzięki temu będzie można, mm, będzie można ustawić jakąś grafikę, która będzie bardziej współgrała z deską rozdzielczą czy ze stylistyką wnętrza w samochodzie. Mm, Druga istotna rzecz, jaka dotyczy CarPlaya, to pojawią się też, e, nowe kategorie aplikacji, jakie będą mogły, mm, zgłaszać się do, em, do, e, funkcjonalności CarPlay, bo tak jak wiecie, nie wszystkie aplikacje działają, nie wszystkie aplikacje mogą działać jako, mm, te CarPlayowe, te działające z ekranu nawigacji. Em, No ale pojawią się nowe kategorie, będą dotyczyć między innymi ładowarek do samochodów, e, elektrycznych, będą jakieś wyszukiwarki miejsc parkingowych i z tego co pamiętam, em, aplikacje do, e, odbierania, m, żywności na wynos. Także to tyle, jeżeli chodzi o szybką aktualizację tego, co się tam pojawiło na otwarciu konferencji, a jeżeli chcecie sobie obejrzeć cały dwugodzinny film z otwarcia, no to linkuję Wam go gdzieś tutaj albo pod tym, pod tym filmem w opisie. To tyle na dzisiaj. Na razie.